Big money, wielki Paryż, U R S, fake Cali. Ja znów jestem na fali, nie ma tu żadnych spięć. Moje życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Big money, a wielki Paryż, U R S, fake Cali. Ja znów jestem na fali, nie ma tu żadnych spięć. Moje życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Big money, a wielki Paryż, U R S, fake Cali. Ja znów jestem na fali, nie ma tu żadnych spięć. Moje życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Ja przepraszam, mamo, za swoje błędy na zawsze. Przepraszam, przepraszam. Dziewczynę, którą ją zdradziłem, a potem zabrałem do innego świata. Wasze góry będą na moim sercu, nie daję rady, który z rzędu. Powiedz mi proszę, co i do pierda, bo ja nie mogę usiedzieć na miejscu. Ziomek mi mówił, żebym ja nie, nie ćpał. Potem widzę, jak on też płacze. Chyba znowu coś zajebał, ale spokojnie, zawsze pomogę ci, bracie. Nieważne, co o mnie gadasz i nieważne, jak kurwisz na me. I niby nie daję już kolejnych szans, ale od ciebie też przyjemne. Ale od ciebie też przyjemne. Big money, a wielki Paryż, U R S, fake Cali. Ja znów jestem na fali, nie ma tu żadnych spięć. Moje życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Big money, a wielki Paryż, U R S, fake Cali. Ja znów jestem na fali, nie ma tu żadnych spięć. Moje życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Big money, ah, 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 ah. Big money, ah, Paryż, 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 Paryż. Wielki Paryż. Żadnych spięć, życie jak Polo, Kokta, wiem mordo, co jest pięć. Uśmiecha się znów moja morda. Big money, ah, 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 ah. Big money, ah, wielki Paryż.